Na całym świecie są miejsca, gdzie dzieci codziennie walczą o przetrwanie. Ale są też ludzie, którzy dają im coś więcej niż tylko chleb. Dają im przyszłość. To salezjańscy misjonarze i misjonarki. Idą tam, gdzie potrzeba nadziei. W duchu świętego Jana Bosko Salezjanie prowadzą szkoły, oratoria i domy dziecka. Uczą, wychowują i są po prostu obecni, razem z młodymi. Bo dla nich Ewangelia to nie tylko słowa, to codzienna pomoc, edukacja i uśmiech. W Polsce ich centrum misyjne, Salezjański Ośrodek Misyjny, powstał jako dom dla misjonarzy. Miejsce, gdzie mogą wracać po latach pracy i znaleźć wsparcie do dalszej służby. Salezjanie i salezjanki są dziś obecni na wszystkich kontynentach. Tylko z Polski na misję wyjechało już ponad dwieście osób. Żyją wśród lokalnych społeczności, uczą, pomagają, budują i dzielą się wiarą. Czasem daleko od domu, ale zawsze blisko ludzi. Woda w Ugandzie, edukacja w Kongu, dach nad głową w Etiopii, nadzieja na Madagaskarze. Dowolny projekt to życie, które zmienia się na lepsze. Każdy może pomóc. Przez adopcję na odległość tysiące dzieci mogą się uczyć i marzyć. Dzięki akcji Postaw Kawę Misjonarzowi wspieramy codzienne potrzeby misjonarzy. Duchowa adopcja daje im siłę, a projekt Wędka pozwala młodym rozpocząć samodzielne życie. Twoja pomoc naprawdę zmienia świat.
Na misje jadą też młodzi wolontariusze, odważni i wrażliwi. Zostawiają wszystko, by pomóc tam, gdzie inni boją się iść. Uczą, remontują, wspierają, dają nadzieję. Bo misje to nie tylko miejsce na mapie, to sposób życia. O misjach nie tylko mówimy, pokazujemy je światu. Wydajemy czasopismo, filmy i książki. Prowadzimy stronę i profile w mediach społecznościowych. Księża i wolontariusze odwiedzają szkoły, parafie i wspólnoty, by opowiadać o misjach i zarażać pasją pomagania. Salezjański Ośrodek Misyjny od ponad czterdziestu lat niesie światu nadzieję. Możesz być częścią tej historii, modlitwą, dobrym słowem, wsparciem, bo razem możemy zmieniać świat. Nie bój się być dobrym. Odwiedź misję salezjanie kropka p l.